Jeszcze chwilę, nie? Niech tam sobie Pomysł na realizację tak zwanej obwodnicy Białych Błot pojawił się bodajże około dwa tysiące osiemnastego roku.
siedemnastego.
siedemnastego, no siedemnastego, osiemnastego to był pomysł jeszcze byłego wójta Kulpy. My oczywiście rozumiemy, że konieczne jest rozwiązanie problemów komunikacyjnych. Tak jak właśnie słyszymy, że lobowana była jedna z opcji, żeby tutaj ten kawałek lasu zniszczyć, żeby tu nam puścić obwodnicę, która by musiała wyjść przed węzłem. Dla nas to jest chory pomysł, bo to jest po prostu niszczenie Białych Błot. Bo jeżeli węzeł został stworzony na końcu Białych Błot, yy, yy, przykro mi bardzo, no planowali pójść Szubińską. My tego też nie chcemy, żeby tym ludziom tam utrudniać życie, ale trzeba pomyśleć nad sensownym rozwiązaniem, który albo udrożni, albo jakimś takim bardziej nowoczesnym, a nie na zasadzie coś tanio, szybko, bo Bydgoszcz musi sobie przejechać. Teraz akurat rusza STEŚ obwodnicy, czyli to studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe. I my podkreślamy, my chcemy współpracować, chcemy w tym pomagać, ale nie zgadzamy się na żadne chore pomysły. Tu na przykład się wybudowali w tym roku państwo dwa nowe domy. Dostali warunki zabudowy, pozwolenia na wszystko. Nie było żadnych problemów. My budowaliśmy się kilka lat temu, też nie było problemów. Tu wiem, że już jest działka wykupiona, będzie się budowało następne młode małżeństwo. I tak jak powiedziałem, do wszystkich, bo tutaj są kandydaci na urząd wójta, na radnych, my nie zgadzamy się na takie chore pomysły. Albo my jesteśmy, Białe Błota są jedne i albo działamy wspólnie i coś myślimy mądrego, a nie, że za nas Bydgoszcz będzie decydowała, bo jak na razie to tak dziwnie wygląda, jakby ktoś nam chciał wcisnąć jakiegoś gniota, żeby było tylko tanio i ktoś mógł sobie przejechać. Ale my tu mieszkamy, bo wiecie Państwo, ktoś tu przejedzie samochodem raz, dwa razy dziennie, ale my tu musimy spędzać życie. I jeżeli tu będzie jakaś obwodnica, my nie mamy życia. Trzeba też pamiętać, że to wyjdzie w okolicy ulicy Przemysłowej i musi się włączyć w Białe Błota. Czyli my mamy zrobić objazd świateł w Biedronce, żeby ktoś miał dobrze, a druga część Białych Błot cierpiała. Mamy tam także sto trzydzieści działek R O T. Każda działka ma użytkownika. My jesteśmy też w kontakcie z tymi osobami. Dzisiaj są też przedstawiciele i my, one tak, te osoby całkowicie się z nami zgadzają. Następny problem. Za nami jest jedyny duży, zwarty kompleks leśny w naszych okolicach. Tu jest leśna ścieżka dydaktyczna, są tu tereny dydaktyczne leśne i dlatego zaprosiliśmy tu pana leśniczego, żeby może się wypowiedział coś na ten temat. Ja bym poprosił o głos.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mirosław Krzemiński, reprezentuję pana Jakuba Siedleckiego, nadleśniczego, który przeprasza, ale niestety obowiązki nie pozwoliły mu dzisiaj tutaj być. Stanowisko nadleśnictwa jest jasne, jak najmniejszym kosztem lasów, nie niszcząc środowiska. No, to przebieg tutaj wiązałby się z likwidacją ścieżki, z likwidacją częściowo szkółki, także to jest, no, dla nas to jest nie do przyjęcia.
My się przychylamy do każdej lokalizacji planowanej, która będzie jak najmniejszym kosztem środowiska.
Żeby były zrobione.
Być może, ale niech
Projekty?
Tak, tak,
nam tę koncepcję ktoś przedstawi. nie?
No więc jak będą, to wtedy będzie można dalej rozmawiać, bo na tym etapie to tak właściwie ta koncepcja jak będzie opracowywana, to my nie wiemy, w którym, no znaczy pewnie będzie tutaj jedna z tych koncepcji.
Ktoś zapytać.
Pewnie jedna będzie z tych, żeby gdzieś tam w Białych Błotach Szubińską, a trzecia?
Przepraszam, ale moim zdaniem mieszkańcy powinni być wdrożeni w proces już budowania koncepcji od samego początku, a nie, że zostaną trzy zaproponowane i tyle, tak?
Tego, co
Moim zdaniem to trzeba, no, trzeba to logicznie i sensownie ogarnąć.
Firma zrobi nam trzy propozycje, a my nie będziemy...
Nie, słuchajcie,
Dokładnie, no.
To chyba nie warto.
Mamy być włączeni na etapie studium, także jest okej.
Od samego
Pierwszy etap i w, tym, w, dniu, w dniu dzisiejszym Jest porozumienie czterech, czyli powiat, gminy, powiatu, woje, województwa i miasta.
jeśli tak, to chętnie się włączę.
To porozumienie obowiązuje. W tym, na dzień dzisiejszy gmina ma roz, dwie oferty firm, które chcą realizować, to jest to S T S skrótowo. Brakuje środków. W dniu dzisiejszym powiat dołożył środki, żeby uruchomić tą procedurę. No i na tym etapie studium będzie, będzie to pierwszy etap do inwestycji i do możliwości dyskutowania tego przebiegu i wtedy będą podejmowane decyzje. Ale wydaje się, że należałoby zrobić, tak jak mówią Lasy Państwowe i mieszkańcy, najmniejszym kosztem uciążliwości zarówno dla mieszkańców,
jak i dla środowiska.
I dla środowiska.
I dla środowiska.
Przecież to jest możliwe, prawda? Jeżeli będziemy współpracować, to to jest taki apel od nas, żeby się nad tym mądrze zastanowić, mądrze rozwiązania jakieś przedstawić.